Podlesianka Katowice KS Decor Bełk 2-0. Udana rehabilitacja drużyny po tej środowej porażce w Landeku. Tak to chyba można w skrócie określić.
Zdecydowanie tak. W ostatnich 7 dniach rozegraliśmy 3 spotkania. To środowe zakończone porażką 0-4 gdzieś tam mocno nas zabolało, ale drużyna reaguje bardzo dobrze. Dzisiaj bardzo fajne spotkanie. Wygrywamy pewnie 2-0 i to nas bardzo cieszy. Przed nami teraz tydzień przerwy. Mówię przerwy oczywiście od spotkań ligowych. W środę nie mamy ani pucharu, ani ligi. Możemy cały tydzień przetrenować, popracować nad nowymi elementami, żeby w sobotę przygotować się na też ważne spotkanie dla nas z Piastem 2 Gliwice, więc to nas bardzo cieszy, bo te 7 dni, te 3 mecze w te 7 dni troszkę i chłopakom pewnie weszło w nogę i my też nie mieliśmy tego czasu, żeby to wszystko zobaczyć, poobserwować, popracować, a teraz wreszcie będziemy mieli ten tydzień, żeby, tak jak powiedziałem, pewne elementy, które jeszcze nie funkcjonują, nad którymi trzeba pracować, właśnie na treningach nad nimi popracować.
Dzisiaj dwie bramki Mateusza Wacławskiego, środkowego obrońcy, podkreślę. Czy to był taki lekki sygnał dla ofensywy? Panowie, weźcie się do roboty.
Wysokiego środkowego obrońcy, bo tak, Wacek jest dość wysoki. Nas cieszą bramki zdobyte przez Podlesiankę. Myślę, że tak należy na to patrzeć. Myślę, że i Adam Żak, i Aleks Siwcew za chwilkę się odblokują. To są zawodnicy, którzy to często z trybun tego nie widać, nie wszyscy to obserwują. My jako trenerzy staramy się zwracać na to uwagę, że ta rola zawodnika bez piłki jest bardzo ważna i tutaj trzeba pochwalić Adama Żaka za te elementy gry bez piłki, gdzie ściąga zawodników, gdzie absorbuje tych obrońców i wtedy tworzą się przestrzenie dla innych zawodników. Nie mówię, że oczywiście w tych dwóch bramkach Adam Żak pomógł grą bez piłki, natomiast my gdzieś patrzymy na Adama, też by oczywiście byśmy chcieli, żeby strzelał bramki, natomiast też to ważne jest, żeby pracował bez piłki i wydaje nam się, że robi dobrą robotę. Natomiast naszym zdaniem bramki przyjdą i jeszcze będziemy się wielokrotnie cieszyć z bramek i Aleksa, i Alana, i chociaż dzisiaj też wystąpił Alan na dziewiątce, więc też myślę, że z Alana bramek na dziewiątce też będziemy się cieszyć.
No i też dzisiaj na słowa pochwały zasługuje na pewno defensywa, mocno przemeblowana, ale dała radę, udźwignęła i zagrała na zero z tyłu.
Tak, zdecydowanie tak, defensywa dzisiaj bardzo dobrze zagrała i właśnie nasz strzelec bramek wydaje się, że był takim mocnym filarem dzisiejszej defensywy, bo po pierwsze w ofensywie przy tych stałych fragmentach gry zdobył 2 bramki, w defensywie nie straciliśmy ani jednej. Natomiast zmiennicy dzisiaj też pokazali, że mocno pukają do tego pierwszego składu i na pewno przed meczem z Piastem Musieli dość długo i mocno przemyśleć, kto ewentualnie mógłby wystąpić, no bo cały czas przypomnimy, że Kajtek Kunka jest kontuzjowany i na pewno najprawdopodobniej do soboty nie będzie mógł z nami zagrać, więc będzie trzeba znowu poszukać rozwiązań. Dzisiaj bardzo dobrą zmianę dał Gasiu, więc myślę, że to pozytywnie też, chyba takie też moim zdaniem pozytywne i pozytywne informacje z boiska i to dla nas jest takie o tyle fajne, że daje nam sygnał i mamy taki pozytywny problem, kogo tam ewentualnie na tą defensywę wstawić, ale solidnie, solidnie defensywa, bardzo nam się podobała też linia pomocy, potem w drugiej połowie zeszliśmy do średniego i tam kontrolowaliśmy to spotkanie, więc ja uważam, że drużyna bardzo dobrze zareagowała po tej porażce, to po pierwsze, po drugie dzisiaj pokazała charakter, no bo dużo nas kosztowało wysiłku te trzy spotkania, więc duże brawa dla drużyny, duże brawa dla defensywy i cieszymy się z 3 punktów.